Film powstał przy współpracy firmy Norbud. Witam wszystkich na kanale Metoda. Dzisiaj zajmiemy się sensorem, którego już używam trochę. Jest to sensor firmy Stanley serii S trzysta. Oznaczenie tego sensora, dokładny model to jest, jak widzicie tu na dole, F M H T O siedemdziesiąt siedem czterysta siedem. Sensor wykrywa nam przewody pod napięciem, wykrywa nam profile, środki nawet profili, czy to stalowych, czy, czy przypuśćmy drewnianych. Wykrywa nam tu, widzę, rury metalowe. I zobaczymy, jak to się będzie sprawować. Ogólnie szybko, tutaj aż tu to mam otwarte. Może pierwsze co to instrukcja. Wiem, że mało ludzi w ogóle przegląda też tą instrukcję, ale może zaczniemy od tego. Ja Wam zademonstruję całą instrukcję, abyście mogli sobie na stop klatce na przykład przejrzeć, zobaczyć dokładnie wszystko. Przelecimy te cztery strony, bo to chyba cztery strony tylko jest, więc po prostu będzie można sobie w wolnym momencie zastopować i przeczytać. Ok, teraz tak. Dane techniczne ogólnie tego sensora wyglądają następująco. Oczywiście one są tutaj dane techniczne podane przy wilgotności względnej, czyli od trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu pięciu procent. Bateria, e, urządzenie zasilane baterią dziewięciowoltową, alkaliczną, typu coś tam, coś tam, e, która nie jest dołączona do zestawu. No to niestety trzeba było dokupić. Rzadko się zdarza, który, żeby któryś z właśnie z producentów dostarczał z urządzeniem baterię. Chociaż nie zawsze, różne urządzenia, no nieważne, czasem zdarza się, że są w zestawie. E, dobra, zakres głębokości w ogóle tego urządzenia mierzenia to jest, e, drewniane profile mamy do dwudziestu pięciu milimetrów przez ścianę gipsowo-kartonową. No to przypuśćmy, to są dwie płyty gips-karton. Metalowe profile do trzydziestu ośmiu milimetrów, czyli około no prawie trzech płyt, no trzy płyty. Mm, dalej mamy przewody prądu zmiennego pod napięciem do pięćdziesięciu milimetrów przez ścianę gipsowo-kartonową i tryb wykrywania metalu do siedemdziesięciu sześciu milimetrów przez ścianę gipsowo-kartonową, co jest naprawdę no, dosyć sporo. Fajnie, fajnie. Temperatura robocza od plus trzydzieści dwa do plus stu dwudziestu Fahrenheita, czyli w, tutaj w kelwinach to mamy o, no, od zera do czterdziestu dziewięciu, przy-, mm, temperatura przechowania od minus czterech do stu pięćdziesięciu Fahrenheita, czyli tam dwudziestu, od minus dwudziestu do plus sześćdziesięciu sześciu stopni. Jest, y, rok gwarancji. Chociaż ja spotkałem się na różnych stronach gdzie, z-, zakupowych, gdzie można kupić ten produkt, że wyświetlane są, w ogóle jest, e, pokazane, że niby produkt posiada dwa lata gwarancji. Mamy tutaj jeden rok gwarancji, więc tak naprawdę nie chcę Was wprowadzać w błąd. Ciężko powiedzieć tak naprawdę, czy to jest rok, czy dwa lata. E, w instrukcji więcej nie mamy bardzo nic. Mamy tutaj jeszcze tylnią stronę, gdzie właśnie jest nawet zademonstrowane, że wymaga jedny, jednej baterii dziewięciowoltowej, której nie mamy w zestawie. Stanley, ok. To chyba raczej tyle. Teraz przy, przy, przypatrzmy, zobaczmy nasze urządzenie. Posiadamy tutaj wyświetlacz L C D na głównym topie. Mamy wyświetlacz L C D, e, cztery takie, można powiedzieć, ramki. W ramkach są pozaznaczane, e, co byśmy chcieli, mogli szukać. Mm, nie są naciskane. Mamy tylko wy-, przycisk tutaj na dole, który jest klikany do wybierania właśnie, e, pożądanego materiału, którego szukamy. Tutaj po tej stronie mamy taki przycisk. To później Wam powiem, do czego to służy. E, w ogóle, mm, tutaj uchwyty są gumowane, więc lepiej to się trzyma to urządzenie. Tutaj na górze mamy także diodę powiadomień. Jeżeli coś znajdzie, będzie nam wyświetlał powiadomienie, będzie nam tu mrygać ładnie ta dioda. Plastik. Plastik ogólnie jest bardzo dobry materiał. Dosyć mocny ten plastik jest. To nie jest taki plastik jak w chińskie badziewia w ogóle. Tylko naprawdę czuć, że ten plastik to jest plastik taki z prawdziwego zdarzenia. Z tyłu mamy, mm, oznaczenie firmowe, model. Mamy także rok produkcji, tutaj widzę. dwa tysiące osiemnasty rok. Wyprodukowano oczywiście w Chinach. Miejsce na baterię. Bateria już została zainstalowana, włożona.
Ok. Przycisk służy do tego, do wybudzenia urządzenia. Ciskamy, jak widzicie, wybudza nam urządzenie. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa. Mm, mamy tutaj przycisk na topie, który, dzięki któremu możemy sobie wybrać, co będziemy tam szukać. Czy będziemy szukać konstrukcji stalowych, czy przewodów pod napięciem, czy na przykład profili drewniano-stalowych. My tutaj mamy gniazdko, do którego podłączone są moje lampy oświetleniowe, które doświetlają tutaj scenę. Scena jaka jest, każdy widzi. I teraz tak, będziemy szukać, jak dochodzą tutaj przewody i czy może być tak, że przewód jeszcze odchodzi w którąś stronę, tak? Więc jeżeli byśmy chcieli na przykład coś tu wiercić, przypuśćmy dokładać i wiercić, to warto byłoby to sprawdzić. Ok, teraz tak, żeby wystartować urządzenie i zacząć szukać w ogóle, należy dołożyć urządzenie, przypuśćmy, do ściany. Dokładamy tak do ściany, ja Wam pokażę tutaj na, na przykładzie instrukcji. To jest, przypuśćmy, ściana. Naciskamy przycisk z boku, którego będziemy cały czas trzymać i nastąpi kalibracja urządzenia. Ok, jak widzicie, mamy już tutaj ready, więc jest gotowe urządzenie do szukania. Tutaj widzę, że profili drewniano-stalowych, a my będziemy szukać przewodów. Wybieramy sobie przewody elektryczne i robimy tak samo. Dokładamy do ściany, kalibrujemy. Widzę, że nam wykrył tutaj, o teraz to będą przewody. Ok, ready. No i jedziemy. Przesuwając, nie za szybko. No, już widzę, że nam coś znajduje. Powoli. Mamy przewód. Przewód idzie w tym momencie, jak widzicie. Spróbujemy jeszcze inaczej. Dojedziemy sobie w ten sposób. Także znajduję przewód. Tu mamy punkt zero, więc znajduję w punkcie zero. Tutaj mamy przewód na pewno. Ok, miniemy. Minęliśmy przewód. Lecimy dalej, szukamy. Może być więcej tych przewodów. Widzę, że on tak sobie tutaj coś wychwytuje. No właśnie.
Mamy tutaj następny przewód. Jeden. Pewnie nie tylko jeden, bo dosyć tutaj grubo jest. Ok, czyli widać, że mamy przewód, który idzie z góry i przewody, które idą w bok. Spróbujemy jeszcze raz od dołu przelecieć, skalibrować. Mamy profile, przełączymy sobie na przewody. Ok, i polecimy w górę dla pewności. Tu już nam wykrywa na tym poziomie. I tu chyba jest drugi, o, bo tu jeden minął przewód. Tutaj jest następny. I jest koniec. Czyli prawdopodobnie idą tu dwa przewody. Jeden idzie w górę, dwa, nawet trzy. Jeden idzie w górę, jeden idzie w bok w lewą i drugi chyba też jest na górze, też idzie w bok w lewą. Jak widzicie, bardzo fajne, przydatne urządzenie. W ogóle polecam mm, każdemu taki sensor, kto w ogóle zajmuje się chociaż trochę majsterkowaniem, choć budownictwem, bo naprawdę można sobie zaoszczędzić dużo problemów, typu, że wieszamy coś, przypuśćmy, i, i wiercimy w ścianie, a nagle się okazuje, że coś nam nie działa, tak? A później mamy napięcie na, na przypuśćmy, albo zwarcie, albo napięcie na jakimś wkręcie, czy jakimś innym elemencie, którym wbijamy w ścianę. Jeszcze raz sobie tutaj spróbujemy, skalibrujemy. Ja sobie tutaj wybiorę od, od razu przewody elektryczne. Ready, jedziemy. Tak, wykrył. Czasem trzeba poszukać bardzo dosyć, dosyć na większym obszarze, bo tak naprawdę z tego, co ja tutaj widzę, to niby ten przewód leci w górę, ale on tu się kończy. Czyli wychodzi tak naprawdę jeden i drugiego nam nie pok- Wychodzi na to, że wychodzi na to, że obydwa przewody, tu jest jeden przewód I tu mamy drugi przewód. Czyli obydwa przewody tak naprawdę zawijają nam tu w lewo. Jeden idzie niżej, drugi idzie wyżej. No widzicie, jak to często można się pomylić. Głównie w instalacjach puszkowych to było coś takiego, że przewód główny idzie do góry i to jest tyle, tak? A tu jednak można się pomylić i można tutaj sobie narobić problemów. Okej, wielkie dzięki za oglądanie. Jest to taki wie-, e, dosyć szybki test urządzenia. Polecam urządzenie. Urządzenie można kupić, e, sensor można kupić za około dwieście złotych, sto siedemdziesiąt do dwustu nawet trzydziestu złotych. E, moim zdaniem warto. Mm, a jakie wasze zdanie jest? Dajcie komentarz, może używacie podobnego, może używacie, e, poprzednich modeli tak naprawdę, też Stanleya właśnie do, e, wykrywaczy takich sensorów. Mm, bardzo chętnie pocze-, poczekam na wasze komentarze, przeczytam, zobaczę, może nagram nawet, e, następny taki test, gdzie będziemy mieli już na przykład, e, włożone kilka płyt, mm, gipskartonowych i będziemy, e, testować, czy ten wykrywacz tak naprawdę wykrywa, mm, na daną głębokość tych płyt. W każdym razie, tak jak wspomniałem, czekam na wasze komentarze. Zapraszam do komentowania. E, oczywiście zapraszam i do polubienia, łapka w górę oraz do subskrypcji kanału. Jeżeli zasubskrybujecie kanał, nic was więcej nie ominie, będziecie cały czas na czasie. Okej, wielkie dzięki i do zobaczyska. Hej!
Pamiętaj, aby zostawić suba i łapkę w górę, jeśli Ci się podobało. A jeżeli chcesz wspierać i pomagać w rozwijaniu kanału, zapraszam do udzielenia napiwku. Oczywiście wszystkie linki w opisie filmu.